Siema. Dzisiaj pokażę Wam, jak można zdobyć dostęp do bety gry Valorant. Ok. Są trzy proste kroki. Po pierwsze, jeżeli nie macie konta Riota, musicie wejść w link w opisie i założyć konto. Musicie kliknąć przycisk stwórz konto i podać e-mail i tak dalej. Już tego nie będę pokazywać. Jeżeli już to zrobicie, to pora na krok drugi. Musicie wejść na swojego Twitcha, kliknąć swój profil, ustawienia. Musicie kliknąć zakładkę połączenia, zjechać na dół i musicie połączyć swoje konto Riot z kontem Twitch. Dzisiaj, czyli trzeciego kwietnia, będą o godzinie dziewiętnastej na odpowiednich streamach, link będzie w opisie, będzie rozdawana beta gry Valorant i na samą Europę będzie dwadzieścia pięć tysięcy dostępów przyznawanych. Nie dostaniecie żadnego kodu, tylko wasze konto automatycznie dostanie dostęp. A, i jak już się zarejestrujecie, to również będzie link w opisie. E, musicie wejść w link i klikacie sprawdź mu swój status. Następnie zjeżdżacie w dół i klikacie pobierz i graj. Musicie pobrać gierkę. Jeżeli się podobało, to zostawiajcie lajki, suby i siema.